Siemka, siemka, hodowca Świętokrzyskie YT. Dzisiaj kurkom urwałem trawki i im damy, bo to będzie taki vlog. Bo oni lubią, muszę iść po wodę, bo im dzisiaj wysprzątałem tutaj, bo trochę był bałagan u nich. Sprzątałem, to takiego vloga nagrywamy, a otworzymy. To wam pokażę te kurki. O. Cześć, cześć. Powiem, karzełki kochin fajna rasa jest do hodowania. Nie byłem tak do nich przekonany jak do karzełków. Karzełki kochin. Mi się zawsze... Tylko jakby mam do nakrapionego bym kupił koguta jakiegoś innego. To by było spoko. Ale nie mam. Niedługo inkubacja u mnie będzie. Jeszcze nie będę zdradzać, jakie jajka zamówiłem. Ale to może być... Dobra, podpowiem wam. To jest takie kury, to je mają włosy. Włosy. No i mam nadzieję, w tym roku moje karzełki będą jajka jakieś tam. A no i jeszcze im kupiłem teraz. Pasza mi przyszła do nosek, daję im. No. Gdzie wysypujesz? Tak. O! Ten kogucik ma na imię Andrzejek. A tak mówię, taki fajny jest, miły, kulturalny kogucik. Taki fajny Andrzejek. Ciebie też lubię. Bym wypuścił je. Dzisiaj chodziły rano. Ale mam... <clears throat> Ale bez opieki nie wypuszczę je tego powodu. Bo u mnie są psy. A ja mam to na polu, a mam ogrodzenie. <clears throat> Ale pies przez siatkę przeskakuje i może zagryźć. Dlatego nie wypuszczam, ale to im trawkę dostarczam, witaminy im dostarczam. Znaczy wychodzą tam dwa razy dziennie ze mną. Jakby było. Trzeba ponagrywać trochę, dodawać tych odcinków, żeby być popularniejszy na tym kanale. Na YouTubie. O. Tak, tak, ciebie też. Najbardziej to moja mama lubi karzełki kochin.
Może jakiegoś live'a zrobimy jeszcze w przyszłości. Planuję więcej nagrywać. Tak, dobrze, dobrze. O tak. Już idę po wodę, tylko skończymy nagrywać widzom. O, kogucik jest... No, kogucik powiem. Powiem, kogucik pierwsza klasa u mnie. Bo to kupiłem jajka od takiej pani, która karzełki hoduje. Dobrej klasy. Tylko miksy barwy mi wysłały, bo ma być złota, ale niestety się nie udało. Nie słyszę. To już mówi, wysłała mi od miksów barwych. Tak się mówi na to. Ale bardzo spoko. Ja tam jestem zadowolony. Może im coś zrobię. Coś planuję. O. A dzisiaj muszę wyciąć, żeby było lepsze zalężnienie. O, tak się... No. O, jak trawki lubią. Trawki im codziennie dostarczam. O, poczekajcie, jak nie zjadły. O. Czekajcie. Karmę im te... Karmę kupiłem od pasza, to jest bardziej od tej Noska Natura, czy jakoś tak. Używałem to kiedyś i powiem im i dobrą pasą. O, to ma przebarwienia. Ale nakrapiana kurka to jest moja ulubienica. I ten kogucik nawet ładny, ładny się. Kurde, nie mogę sobie wysłowić. Kogucik też jest piękny. Tak. Nie no, dużo będę teraz nagrywać. <clears throat> Bo jest sezon lęgowy. Inkubacji nastawię na... To podpowiem. A, mówi... <clears throat> I jeszcze jedna rasa może wejdzie. Ale to jajka jak kupię. Nie, to dwie rasy jeszcze wejdą. Bo to kilka. Jedną to bardzo bym chciał, jakby wyhodować. O, mój kogucik. Gdzie? Gdzie wypadniesz mi jeśli co? Ale ten kogucik ma piękną budowę. Mi się tak cholernie podoba. Dzisiaj nie musiałem tu pozamiatać, bo tu syf se zrobił. Spoko taki posprzątane. O. Powiem tak, klatki mi się podobają, bo na jeden, dwa, dwie kurki są miejsca, ale tak na więcej to bym się nie zgodził. Ja tego na klatkach po 1 plus 2 trzymam, albo parkę. Tak, tak. Nie wiem, <clears throat> może zrobimy za niedługo jakiś konkurs na widzów. Dobra, jak zdobijemy 1000 subów, to robimy konkursik. Tak. Co wy na to? I 7 minut odcinka. Hodowca Świętokrzyskie się żegna. Zostaw łapkę w górę, suba na kanale. No i pozdro!